Witam. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować czynności, jakie zazwyczaj dokonujemy każdego dnia w domu. Nie będzie tak jak zazwyczaj, kiedy pokazuję Wam jakiś slajd i później trzeba się zmieścić w luce, lecz dzisiaj będzie obrazek, a obok niego zdanie pokazujące, co akurat ten człowiek robi. No spróbujmy. Czynności to po niemiecku Tätigkeiten. Tätigkeiten. No i pierwszy, pierwszy slajd. Ona czyści sobie zęby nitką dentystyczną. Jak to wyrazić po niemiecku? Sie putzt sich die Zähne mit der Zahnseide. Putzen to jest czyścić. Zahnseide, nitka dentystyczna. Ona kroi pomidorka. Sie schneidet eine Tomate. Ona otwiera albo zamyka słoik. Sie öffnet lub sie schließt ein Glas. Ona obiera banana. Sie schält eine Banane. Ona włącza światło albo wyłącza światło. Sie schaltet das Licht ein albo sie schaltet das Licht aus. Możecie również spotkać się z czasownikiem anmachen jako włączać albo ausmachen jako wyłączać. Ona włącza telewizor. Sie macht den Fernseher an lub też można powiedzieć sie schaltet den Fernseher ein. Czyli anmachen albo einschalten. Ona liczy. Sie zählt. Ona się waży. Po niemiecku można powiedzieć, że ona stoi na wadze po prostu. Sie steht auf der Waage.
Patrzy na zegarek. Sie schaut auf die Uhr. Ona zapina swetr lub odpina guziki. Czyli sie knüpft ihren Pullover zu, to znaczy, że zapina, lub sie knüpft ihren Pullover auf, to znaczy ona odpina guziki. Ona wklepuje sobie krem na twarz. Wciera. Sie reibt sich eine Gesichtscreme ein. Einreiben to jest wklepywać sobie coś, wmasowywać. Ona wyciera sobie nos. Sie wischt sich die Nase. Ona maluje sobie paznokcie, lakieruje sobie paznokcie. Sie lackiert sich die Fingernägel. Ona obcina sobie paznokcie. Sie schneidet sich die Fingernägel ab. Abschneiden, obcinać. Ona wlewa sobie wodę mineralną, nalewa wodę mineralną. Sie schenkt sich Mineralwasser ein. Ona wyciera miseczkę. Sie trocknet eine Schüssel ab. Ona obiera jabłko. Sie schält einen Apfel. Ona miesza zupę. Sie rührt eine Suppe um.
Ona zapala gaz. Sie zündet den Gasherd an. Czasownik anzünden. Ona wkłada wtyczkę albo wyciąga wtyczkę. Sie steckt eine Steckdose ein, czyli wkłada, lub sie steckt eine Steckdose aus, czyli wyciąga wtyczkę. Podlewa kwiatka. Sie gießt eine Pflanze. Używajcie słówka Pflanze zamiast Blume. Blume raczej używamy do kwiatów ciętych, a takie roślinki to raczej używajcie Pflanze. Sie salz, salzt eine Tomate, czyli ona soli sobie pomidora. Salzen od rzeczownika Salz, czyli sól. Sie pfeffert eine Tomate, czyli ona używa pieprzu, pieprzy mm, pomidora od rzeczownika Pfeffer, czyli pieprz. Sie brüht Tee auf, czyli ona parzy sobie herbatę albo kawę można aufbrühen. Sie simst, ona pisze S M S-a, S M S-uje, czyli czynność, która się powtarza, możemy powiedzieć jako simsen, czyli S M S-ować, pisać S M S-y. Sie macht die Tür auf, to znaczy, że ona otwiera drzwi, albo sie schließt die Tür ab, to znaczy, że zamyka drzwi, ale na klucz, abschließen, zamykać coś na klucz. Sie hängt einen Regenschirm an den Haken, czyli wiesza parasol na, na haku, na kołku.
Sie nimmt ihren Laptop heraus, czyli ona wyciąga swojego laptopa. Herausnehmen to jest coś wyciągać. Możecie coś wyciągać na przykład z torebki. Aus der Handtasche herausnehmen. Wyciągnąć coś z torebki. Sie föhnt ihre Haare, czyli ona suszy sobie włosy. Föhnen, suszyć. Sie hängt die Wäsche auf. Ona e, wiesza pranie, czyli aufhängen to jest wieszać, powiesić coś. Sie steckt die Sonnenbrille ins Etui. Ona wkłada swoje okulary do etui. Stecken to jest coś wsadzić, wkładać. Sie nimmt Pillen ein. Ona zażywa jakieś pigułki. Einnehmen to jest zażywać. Napisałem R, ale powinno być sie, bo widać, że to kobieta raczej. Sie drückt eine Taste, czyli że ona naciska jakiś przycisk, jakiś klawisz. No tutaj akurat do jakiejś windy prawdopodobnie. Eine Taste drücken, nacisnąć na jakiś klawisz. Na przykład klawiatury też w, w komputerze możecie też naciskać. Sie hält einen Behälter in der Hand. Czyli ona trzyma jakiś pojemnik w ręce. Trzymać to jest halten. Behälter, pojemnik. Ona wyciera kurz z telewizora. Sie wischt Staub vom Fernseher. Wischen to jest wycierać, ścierać. Er nimmt Zucker, czyli on słodzi, nie wiem, herbatę albo kawę. Słodzić to po prostu brać cukier po niemiecku. Zucker nehmen. Er nimmt Zucker. On płaci za coś. Er zahlt für etwas.
Er zieht eine Socke an, czyli on zakłada skarpetkę. A jeżeli by ściągał, to powiemy er zieht eine Socke aus. Anziehen to jest zakładać, ausziehen to jest zdejmować. Tak samo z butami, które są obok niego. Można powiedzieć er zieht die Schuhe an, zakłada, albo er zieht die Schuhe aus, zdejmuje buty. Er schließt ein Handy an ein Laptop an. Anschließen to jest podłączać, czyli on podłącza telefon do laptopu. Anschließen, podłączać. Er dreht den Wasserhahn auf, czyli on odkręca kurek, albo er dreht den Wasserhahn auf. Auf albo zu. Aufdrehen to jest odkręcać, zudrehen to jest zakręcać kurek. Er wäscht sich die Hände. To chyba najłatwiejsze z całej prezentacji. On myje sobie ręce. Er duscht, czyli on prysznicuje. Jeżeli chcecie powiedzieć, że bierze ktoś prysznic, to powiemy ich nehme Dusche albo er nimmt Dusche, czyli on bierze prysznic. Sie putzt die Badewanne, czyli ona myje, pucuje wannę. Sie näht etwas, ona szyje coś. Nähen to jest szyć. Sie nimmt Maß von. Mierzyć coś to jest brać miarę na coś. Czyli ona bierze miarę von i tam w kropeczkach mówimy, co mierzycie. Sie nimmt Maß von i tutaj mówimy co. Sie schneidet ein Blatt Papier, czyli ona tnie kawałek papieru albo kartkę papieru, ein Blatt, może być kartka. Sie zerreißt ein Blatt Papier. Ona rozrywa, drze kartkę papieru. Zerreißen, podrzeć coś.